Witam bardzo serdecznie Państwa na kolejnym wernisażu w naszym, naszej galerii Biura Wystaw Artystycznych. Witam świat artystyczny, witam wielu gości, a przede wszystkim witam bohaterkę dzisiejszego wieczoru i jej mamę, panią Małgorzatę Białą, którą tutaj za chwilę poproszę. Małgorzata Biała tworzy przede wszystkim w dość trudnej i tak nierozpowszechnionej w szczególny sposób monotypii, ale również, o czym Państwo tu w tej części widzą, specjalizuje się i to wspaniale w grafice komputerowej. Z całą pewnością jednak jej ulubioną techniką, no chyba do tej pory, bo może to się zmieni i grafika komputerowa weźmie przewagę, ale była do tej pory monotypia, operującego nie tyle motywem figuratywnym, co układem symbolicznych, geometrycznych form. Artystka określa wspomniane prace wspólnym tytułem abstrakty. I choć wlicza w nie także wizerunki bardziej rozpoznawalnej pod względem czytelności przedstawień postaci istot nadprzyrodzonych, można zaryzykować stwierdzenie, że tytuł ten najlepiej pasuje do jej abstrakcyjnej kompozycji graficznej. Zatem zapraszam tutaj Panią do mikrofonu. Oddaję Pani głos i prosimy Państwa o
Wystawa nosi tytuł Abstrakty. Co to są abstrakty? Abstrakty, czyli byty abstrakcyjne. Chcę zostawić Państwu przestrzeń na własne odczyty, na własne obserwacje, na własne interpretacje. Dziękuję również pracownikom Biura Wystaw Artystycznych, pani Elżbiecie Kędziorze, tak, panu Romkowi, pani Edycie Kim, no i panu zarządzającymi tą placówką, czyli panu dyrektorowi Edmundowi Wolskiemu, za również miłą, sympatyczną współpracę.
A teraz chciałbym poprosić doktor habilitowaną Elżbietę Wasylyk o parę słów na temat tej wystawy.
Ale jeżeli już, to z wielką chęcią powiem kilka zdań. Zaskoczyłaś mnie tą wystawą, ponieważ oczywiście my mało rozmawiamy, bo też ty mało mówisz i nie prowokujesz, a ja jak nie jestem sprowokowana, to często też nie mówię albo nie pytam. Odbierałam cię bardziej jako osobę taką pełną ekspresji poprzez twoje anioły.
Jako artystkę gestu w obrębie monotypii, którą rozwijałaś.
Podziękować przyjemność z Panią, współpraca to była ogromna przyjemność i satysfakcja. Naprawdę dziękujemy za to, że występuje, występuje Pani w naszej galerii i cieszy, a ja osobiście się cieszę, że to za mojej kadencji przypadła Pani debiut tutaj na wystawie <laughs> indywidualnej. Proszę Państwa, zanim oddamy się kontemplacjom, teraz zapraszam na wysłuchanie mini recitalu fortepianowego, w którym wystąpi Grzegorz Rychlik, absolwent Akademii Muzycznej w Poznaniu. Pani Małgosiu, jeszcze raz serdecznie proszę Państwa, zapraszamy na
No to wszyscy były takie patałachy były. A